Zarządzanie danymi w biurze rachunkowym w systemie enova365 nigdy nie było łatwiejsze. Pulpit Klienta BR oferuje zaawansowane narzędzia do importu danych, które mogą znacznie uprościć procesy księgowe, a także poprawić komunikację między klientem a biurem rachunkowym. Jak więc najlepiej wykorzystać te możliwości? Zacznijmy od metod importu danych dostępnych w pulpicie klienta. Możesz skorzystać z kilku opcji: przekazywanie dokumentów księgowych, import faktur z Krajowego Systemu e-Faktur, import dokumentów za pośrednictwem procesów workflow, a także automatyczny import kursów walut. Każda z tych metod ma swoje unikalne zastosowanie, które można dostosować do Twoich potrzeb. Jednym z najważniejszych elementów jest funkcja Przekaż dokumenty księgowe. Umożliwia ona masowe przesyłanie dokumentów do bazy klienta w biurze rachunkowym. Aby maksymalnie usprawnić ten proces, warto zainstalować program Helper na swoim komputerze, co zapewni szybszy transfer plików. Dobrą praktyką jest grupowanie dokumentów według typu, takiego jak zakup czy sprzedaż przed ich importem. Ustal z biurem rachunkowym jednolity format nazewnictwa plików, aby ułatwić identyfikację. Ponadto możesz wykorzystać opcję tworzenia wielu dokumentów ewidencji na podstawie przesyłanych plików. Jeśli chodzi o import faktur z KSeF, może on znacznie przyspieszyć wszystkie procesy związane z fakturowaniem. Warto skonfigurować połączenie z KSeF w ustawieniach pulpitu klienta. Automatyczne pobieranie faktur może być zrealizowane dzięki użyciu harmonogramu zadań. Jeśli Twoje biuro posiada licencję na moduł DMS, skorzystaj z standardowych procesów workflow, aby jeszcze bardziej uprościć zarządzanie dokumentami. Regularne sprawdzanie folderu KSeF i importowanie faktur do ewidencji dokumentów zapewni Ci porządek i efektywność. Dla biur, które posiadają licencję na moduł DMS, procesy workflow mogą również usprawnić import dokumentów. Możesz wykorzystać standardowy proces BR pismo kosztowe do przesyłania dokumentów, a także dostosować te procesy do specyficznych potrzeb zarówno klienta, jak i biura. Właściwe kategoryzowanie dokumentów oraz możliwością dodawania komentarzy sprawi, że praca nad dokumentami stanie się jeszcze prostsza. Dla firm prowadzących transakcje w walutach obcych, automatyczny import kursów walut odgrywa kluczową rolę. Ustaw automatyczny import średnich kursów NBP i EBC oraz ustal częstotliwość importu w konsultacji ze swoim biurem rachunkowym. Warto też upewnić się, że biuro zapewni odpowiednią konfigurację importu, jeśli korzystasz z walut innych niż euro. Nie zapomnij o integracji z innymi modułami enova365, takimi jak księgowość, CRM czy DMS. Dzięki temu wszystkie procesy związane z importem danych zostaną jeszcze bardziej zoptymalizowane. Automatyczne księgowanie zaimportowanych dokumentów czy aktualizacja danych kontrahentów na podstawie faktur to tylko niektóre z korzyści. Podsumowując, optymalizacja importu danych w pulpicie klienta Biura Rachunkowego enova365 niesie ze sobą szereg korzyści.
Oszczędzasz czas, minimalizujesz ryzyko błędów, a komunikacja z biurem rachunkowym staje się lepsza. Szybszy dostęp do aktualnych danych finansowych oraz zwiększona efektywność pracy to kroki do lepszej kontroli nad Twoimi finansami. Czy jesteś gotowy, aby jeszcze bardziej zoptymalizować swój proces importu danych? Skontaktuj się z ekspertami neoSmart i przekonaj się, jak enova365 może pomóc w jeszcze lepszym zarządzaniu danymi finansowymi w Twojej organizacji. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.